Tak bardzo uwielbiamy lecieć do łazienki dla dziewczyn.
Jak myślisz, ile tu się pomieści potworów?
Wiedzieliśmy, że Hagrida wyrzucono, a ataki pewnie wtedy ustały.
Zdecydowanie dużo. Cześć, Hagrid. Czy nie wiesz, czy po Hogwarcie nie lata jakaś włochata bestia? Pająki.
Diffindo.
Jak dużo pająków.
Diffindo.
A tu jeszcze więcej. Co? Już? Udało mi się? Szybko poszło. Yo wszystkim, z tej strony GamePlay Girl i zapraszam was na kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Harry Potter i Komnata Tajemnic. Jesteśmy przed wejściem do skrzydła szpitalnego. Taka jest prawidłowa nazwa, to jest jak dla mnie bardziej piętro szpitalne. I no, wcześniej byliśmy w zakazanym lesie, oczywiście pewnie możecie, no,
Lepiej, żeby pani Pomfrey mnie nie widziała.
za wcześnie.
Jest Hermiona. Co ona trzyma? To kartka z jej pismem.
Serio?
A napisane jest: spośród wielu strasznych bestii i potworów najstraszniejszy jest bazyliszek, król węży. Wąż ów osiągać może olbrzymie rozmiary i żyć wiele set lat. Rodzi się z kurzego jajka wysiedzianego przez ropuchę. Bazyliszek ma jadowite kły i śmiercionośne spojrzenie, a ten, w kim utkwi swoje złowrogie ślepia, natychmiast ulega petryfikacji. Pająki uciekają w popłochu przed bazyliszkiem, ich śmiertelnym wrogiem.
Za to on sam lęka się jedynie piania koguta, gdyż jest dla niego śmiercionośne.
Ale jak ten bazyliszek łazi po zamku? Olbrzymi wąż, ktoś by go zobaczył.
Rury. Ron, on porusza się w rurach. Słyszałem ten głos w ścianach. Dziewczyna, która umarła. Aragog mówił, że była w łazience. A może nigdy z niej nie wyszła? Może wciąż tam jest?
Nie myślisz chyba. Jęcząca Marta?
Ale i oni bystrzy.
Wejście do komnaty tajemnic. A jeśli jest w łazience jęczącej Marty?
Łazienka jęczącej Marty.
Wszyscy uczniowie mają natychmiast wracać do dormitoriów. Wszyscy nauczyciele są proszeni do pokoju nauczycielskiego. Natychmiast. Proszę.
O nie! Kolejny atak!
Ta, najgorszy.
Tak, był kolejny atak, najgorszy dotąd. Tym razem ktoś zniknął. To Ginny Weasley. Na ścianie pojawiła się kolejna wiadomość. Jej szkielet na wieki pozostanie w komnacie. Teraz Hogwart na pewno zostanie zamknięty. Zadanie uratowania Ginny powierzono profesorowi Lockhartowi, ale Ron i Harry szaleli ze zmartwienia. Musieli coś zrobić.
Szybciej! Harry! Musimy uratować Ginny!
Musimy mieć plan. Pójdę do łazienki jęczącej Marty i spróbuję znaleźć wejście do komnaty tajemnic.
Pójdę poszukać Lockharta. Wcale bym się nie zdziwił, gdyby próbował uciec chyłkiem z Hogwartu.
Jak dobrze go znasz. Dobra. Lecimy na drugie piętro, znowu do łazienki jęczącej Marty. Oczywiście nie będziemy korzystać z normalnych przejść, tylko skrótów. Tak. Już wybieramy się do jak pewnie się domyślacie. Kurde, nie to przejście. Sorry, wybaczcie. Chciałam iść na drugie piętro, a wyszły jak zwykle. Tak. Pomyliłam po prostu piętra. Skróty i tak dalej. I pewnie jak się domyślacie, wybieramy się do komnaty tajemnic. A co za tym idzie? Kończymy odcinek powoli. Albo w tym, albo w następnym. Nie wiem, jak długo będę szła do tej komnaty tajemnic, co będzie się działo. No. Idziemy do Marty najpierw, zasięgnąć trochę języka.
Jeżeli mówię za głośno.
Czego znowu chcecie?
Zapytać, jak umarłaś.
Nikt mnie jeszcze nigdy o to nie spytał. Umarłam właśnie w tej kabinie. Doskonale to pamiętam. Drzwi były zamknięte, a ja płakałam, bo Olivia Hornby dokuczała mi z powodu okularów. Potem usłyszałam, że ktoś wchodzi. Powiedział coś dziwnego, chyba w obcym języku. I to był chłopak. Więc otworzyłam drzwi, żeby mu powiedzieć, że to damska toaleta i wtedy umarłam.
Gdzie stał ten chłopak?
Tam, przy umywalkach. Jedna nigdy nie działała, odkąd pamiętam.
No, dobra wskazówka.
Ciekawe, czy to tu jest wejście do komnaty tajemnic. Otwórz się! Otwórz się! Nie działa. Może trzeba spróbować w języku wężów. Otwórz się! O, właśnie.
Ta, tylko szkoda, że mi mało wężowato zabrzmiałeś. Ta. Cześć, Lockhart.
Mam go! Był spakowany i gotowy do ucieczki. Co to?
To chyba wejście do komnaty tajemnic.
W takim razie mnie nie potrzebujecie. Powodzenia, chłopcy. Idę rozgrzać swoją miotłę.
Jeszcze nie koniec. Na dół.
Nie!
Chodźmy, Harry. To jest to.
Wiem.
Tak, tylko niezbyt aktor się postarał, ten, który podkłada głos Lockhartowi, jeśli chodzi o odmawianie czegoś. No to lecimy. Komnata tajemnic czeka.
Harry, tam na górze coś jest.
Słabo mi.
Aha.
Tu się kończy przygoda, chłopcy.
Ron!
Pożegnajcie się ze wspomnieniami! Obliwiate!
Ta.
Ron!
Typowe.
Nic ci nie jest? Ron!
Jestem. Nic mi się nie stało. Harry, znajdź Ginny.
Zaczekaj tu z Lockhartem. Jeśli nie wrócę za godzinę... No, do zobaczenia.
Ta. Jak zwykle wszystko robimy sami. Akurat jeśli chodzi o Komnatę Tajemnic, to jest konieczne. Tak, żebyśmy po prostu się nie porąbali i nie poszli nie tam, gdzie trzeba. Trzeba uważać. Co to kurde jest? Najchętniej pozbyłabym się tego paskudztwa, a nie chcę też zaczynać.
W sumie, kochanie, mamy tu 3 sekrety w tej części Komnaty Tajemnic. Tak, są dwie lokacje z Komnatą Tajemnic. A jestem ciekawa, jak wygląda mapka. O, dziękuję, żabka. Sekret z żabką. Super. Chcę zobaczyć mapę. Gdzie jest mapa? Nie. Mapa! Mapa! Gdzie tu była mapa? A, jest. No tak. Dlaczego mnie to nie dziwi? Łazienka jęczącej Marty. Tak. Zero, kurde, ten. Gadki szmatki. Ej, ej, ej. Nic z tego, koleżko. Tak, raczej tędy nie należy wchodzić. A czy tędy należy? To nie jest dokładnie to samo, tylko że mało kusząca propozycja. Łoho! To jest dokładnie to samo, tylko że po prostu z drugiej strony. Ale beznadzieja. No lepiej spadać. Tak. Nie, dziękuję, nie skorzystamy z twojej gościny. No dawaj, dawaj! Schodzimy na dół. Co tu mamy? Fasolki! Na co mi to? Niech sobie są jednak. Dobra. Nie mam ochoty schodzić samemu. Zwłaszcza, że może to być bardzo niebezpieczne. Schodzić samemu. O nie! Nie wiem, czy to jest ta część, czy też inna? Nie, to chyba nie to. Ale mamy przynajmniej zapis gry. A! Pajęczyna! Tak, to jest ta część, o której myślałam. Cóż, nie ma co się targować. Spadamy. Podwójne, pojedyncze. Przydałoby się ten. Chodź tu. Śluz gumochłona i kora drzewa wigen. Pajączki tam są, chowają się przed nami. Co pająki robią w ogóle w komnacie tajemnic, to ja nie mam pojęcia.
Nie będę się z nimi bić na z bliska. Ta, ta, ta. <laughs> Moja ulubiona część bez kitu. Jeżeli zawalimy sprawę, to wtedy musimy zaczynać wszystko jeszcze raz. Zaczynając oczywiście od pająków. O Boże, tej części po prostu nienawidzę. Trzeba mieć dobry timing, bo tu rozwalicie to na hita. Zwłaszcza, że kamera tu jest do dupy. Nie można też stanąć za blisko, bo cię rozpierniczy. Najgorsza jest to. Więc jeśli pozwolicie, w ogóle się nie odezwę, bo chcę to przejść. Nie! Kurza twarz! Co ja mam zrobić? Żeby to przejść. Nienawidzę tej części, nienawidzę wręcz.
Rictusempra. Rictusempra. Flipendo.
Olał koret. Pozbywamy się.
Rictusempra.
Nienawidzę, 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 nienawidzę. Uff. Jeszcze raz. Spróbujemy jeszcze raz. Jeżeli będzie kolejny fail, nie ma mnie.
Spongify.
Robimy tak zwane cięcie. To sobie poradzę z tą pierwszą. Drugą też. Trzecia jest najgorsza. Nie ma to jak presja, prawda? Bez presji! To jest za szybkie. Ale wiem, że da się to przejść, bo przechodziłam to nieraz. Po 10. razie. Prawdopodobnie. Raz. Udało się! Jest, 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 jest. Zapisujemy, zapisujemy i zabieramy żabę. Boże święty. A, ha, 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 ha. Nie. Cudnie. Ta, ta, ta. Kochamy to, prawda? Kochamy.
Flipendo.
Jak nam się coś zawala przed noskiem. Tak, i tu trzeba ostrożnie, bo tu też trzeba też uważać, żeby wypatrzyć sekrety i tak dalej. Żeby niczego nie zagubić.
Tak. Jak tu wejdziemy, to już raczej nie przejdziemy, więc lepiej teraz to olejmy.
Spongify.
A to jest zwałowe. Bo trzeba się pospieszyć
Diffindo.
i poczekać. Tak, ponieważ to już się nie cofnie, a mamy tu sekret.
Alohomora.
Drugi! Tak. Nie spodziewajcie się w tym etapie żadnej karty. Nic a nic. A z drugiej strony nic nie ma. Na dół.
Skęcz.
Diffindo. Diffindo. Diffindo.
Dziwne jest to, że pająki tu są w ogóle.
Alohomora.
W końcu to komnata tajemnic. Mieszka tu stwór, który... Prastary stwór, który jest ich śmiertelnym wrogiem.
Diffindo.
Hello! O! No dobra, lecimy. Uważamy, żeby nie spać, bo już tu nie wrócimy. Pozbieramy sobie fasolki. Olał fasolki, lecimy. Tak. No, kactenka, kochana kactenka. Stopera zapomniałam. Nie, trzeba pozbyć się tego. Ale jest kilka rzeczy. Nie można pozbyć się tego paskudztwa.
Rictusempra.
Co to? Ej! No może tak spadać? Ja, spadam stąd.
Lumos.
Fajnie by było najpierw pozbyć się tych małych paskudztw, bo
Spongify.
ale się nie da? Tak, właśnie dlatego trzeba się ich pozbyć.
Rictusempra. Rictusempra.
Bo przeszkadzają. Aha. Poproszę zdrowie. Poproszę żabę. A ich tutaj jest tak dużo, że po prostu masakra. Jakbyśmy spadli tak, to byśmy mogli wejść. Idziemy, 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 bo chyba trzeba jeszcze raz... A. Tak, tak, tak. Tu mamy drugie. Miło, że gargulce są co chwila.
Dlaczego brzmiało jak to paskudztwo małe, chochlikowate? Chętnie bym się ciebie pozbyła, ale stąd niestety nie sięgam. Jest!
Rictusempra.
Jest! Pozbywamy się go! Niech mi więcej tu dupy nie truje.
Spongify.
Pewnie zjebałam teraz. Oho! Au! Chrzanie na te małe paskudy. Pewnie jak zrobię tam, to będę żałować.
Diffindo.
Obym niczego nie porąbała. Mhm. Nie! Wszystkie trzy zaliczone. Sekrety w tej okolicy. Ej, jeszcze nie ma do... I gdyby nie ten fail, pewnie nie byłoby aż tyle odcinka zmarnowanego. Da. Lecimy tu. Co to gówno tu robi? Nie wiem. Coś już nie jest nam potrzebne. Uhuhu. Przydałoby się zdrowie. Dziękuję. O! Żabka? Nie, fasolki. A może tu żabka? Nie, też fasolki. Te spadające kamienie niezbyt dobrze świadczą. Boże, nie! Wiem, co będzie. Nie, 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 nie chcę. Ja nie chcę. A może nie? Może się... A! Uff. Jeszcze nie. Jesteśmy w drugiej lokacji, mamy 4 sekrety i tu jeden sekret jest po prostu porąbany. Ale zobaczycie dopiero za chwilę.
Rictusempra.
Ej!
Rictusempra.
Najgorsze jest to, że te stwory szybko się budzą.
Rictusempra.
Trzeba szybko się ich pozbywać. Przynajmniej zaliczać te opcje. Tak, jedna opcja. I pozbywamy się jednego kraba.
Rictusempra.
Tak, jest drugi. Nie ma niczego. Nie.
Spongify.
Jeden. Z głowy. Chodź tu, mały. Chodź tu. Pokaż. Tak, tak, tak. To teraz zabieramy cię, odsuwamy się i dziękuję. Znowu bo trzeba było brać śluz. Tylko. Chociaż kory trochę więcej nigdy nie zaszkodzi. Nie pamiętam, do czego był ten gargulec, ale warto być przygotowanym w razie czego. Nie ma tu żadnego sekretu. O, dziękuję bardzo, zaliczone. I tu też żabka. Mnóstwo fasolek. Mamy pierwszy sekret, drugi. Tak, to nie będzie długo. Ale też pewnie nie skończymy teraz, więc... W zależności od tego, w której części jestem... Ta. Chodź tu.
Rictusempra.
Wbijamy. No ty draniu, spadaj. Okej. Co mamy? Tak. Tak zwane miejscówy śmierci. Pozbywamy się tego paskudnika, nie jest nam do niczego potrzebny, do szczęścia tym bardziej. Tu też pozbywamy się chochlików.
Ten też spada. To tylko będzie nam przeszkadzał, bo będziemy latać na półki. Tak, dziękuję.
Diffindo.
Nie wyszło. Tak, trzeba ostrożnie odcinać. Ta karta jest nam potrzebna.
Diffindo.
Czy ja zapisałam tą grę? Bo jeżeli nie, to się załamię. Okej. Nie umrę, jeżeli... Mam nadzieję. <laughs> Bo się załamię. Nie mam ochoty zaczynać od początku. Cóż. Nie pamiętam dokładnie, jak to trzeba zrobić, ale wiem na pewno, że jedno trzeba uważać. Najpierw to trzeba... Muszę sobie przypomnieć! A, dziękuję. Zapisałam to tu. Robimy Enter, bo już to widzieliśmy. Spadasz. No ej! Już tak współpracuj, paskudniku. Tak. Zanim robimy, to robimy tu. A, już mamy zaliczony trzeci sekret. Najlepsze. Co tu mamy? Niewidzialne półki. Tak, taka pomoc, żeby przyspieszyć nam zadanie prawie. Gdyby nie to, że gówno daje. Ale niestety musimy wszystko lecieć jeszcze raz. Na szczęście nie musimy robić dużej odległości. Dobra, jeden. Od razu spada drugi. I czekamy, aż zejdzie na dół. Tang. Tak, to na dół.
Diffindo.
Na razie zostawię to. Chcę po prostu coś zobaczyć. Najwyżej powtórzę. Chodź tu, gadzie. Wiem, że tam jesteś. Pokaż się. I tak musisz tu polecieć.
Prosto pod nasze giry. Pięknie. Nie pamiętam. <laughs> O, współpracuj. Tak. To w dół. I mamy ostatnią brązową kartę. Zaliczamy ostatnie życie. Pełny pasek, wszystkie paski zdrowia mam. Pełne paski zdrowia też mam. A wygląda, żeby coś tam było, prawda? A ta karta ostatnia to? Okej. Gościu dziwnie wyglądał. Tak. Czy ja mam ochotę skakać jeszcze raz albo po prostu spaść? Nie. Ale możemy spróbować. Proszę bardzo, nie musimy się martwić, bo jesteśmy już po drugiej stronie. Ale przydałby się, no nie wiem, zapis gry?
Flipendo.
O, mamy zapis gry w idealnym miejscu, ponieważ tutaj zakończymy nasz odcinek, ponieważ już naprawdę niewiele nam zostało, żeby skończyć, czyli to w sumie następny odcinek zakończymy grę. A więc, jeżeli spodobał wam się filmik, to dajcie pod nim łapkę w górę, subskrybujcie, by być na bieżąco z nowymi odcinkami. No i dzięki za uwagę i narka!